Hej, witam serdecznie. Na tapecie ostatni model do tej dioramy, to tego Tuska tutaj mam, znaczy no nie tego naszego rządowego, tylko tego Abramsa m1A2. Dlaczego Tusk, to nie wiem, w każdym bądź razie no taką ma nazwę. No co, tutaj praktycznie wieża sklejona, tutaj spód też praktycznie zrobiony, brakuje jeszcze paru elementów, brakuje bagaży tutaj z tyłu do wieży, jakiś tam karabin jeden do pomalowania, no i oczywiście brakuje gąsek. No, po niedzieli gąsienicę będę robił, także mam nadzieję, że no, przez święta, a może i do świąt wcześniej będzie skończony. Także to na razie na ten moment tyle. Trzymajcie się, wesołych świąt, jakby co, jakbym się już nie zgłosił. Na razie, hej.